Witam was serdecznie. Okej. Uuu, daleką drogę mamy, ale już połowę,
Dobra, jedziemy.
połowę już ogarnęliśmy, bo my stąd przejechaliśmy aż tutaj. Nie no, to to musimy jeszcze śmignąć. Ale dobrze. Po prostu jedziemy. Mm, i cia. Was tutaj ominiemy. Ładnie ominęliśmy. Nie aktywuję boosta, bo... A. Nie tędy, tylko w lewo. Mm. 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 Ładujemy. To jest tutaj prosto. A, chciałem to tylko zebrać, a... Znowu muzyka. Yeah, znowu prawa autorskie. E, standard. Mm. Pisze, że za zgodą niby, ale może też ta zgoda minęła. Jak tutaj trafię, już będzie z bułki, bo potem stąd to mogę cały czas autostradą jechać. Mm.
Fragile dała ciało, nie możemy z nią śmignąć. No nie ma jej po prostu. Dobra. Poszło nawet spoko. Teraz cosplayerka. To jest laboratorium mamy. A, bo tutaj cały czas prosto i tutaj będziemy śmigać, tak jak on mi pokazuje.
Sam normalnie nie uwierzysz, co znalazłem. Chodzi o eksperymenty na E U D, ich prawdziwy cel. Według oficjalnych źródeł kontynuowano je w tajemnicy na polecenie prezydent Strand. Ich rzekomym celem miało być skonstruowanie wykrywaczy wynurzonych i zapobieganie rozpróżniom. Wszelkie odkrycia, które mogłyby się przysłużyć połączeniom chiralnym i badaniom nad plażą, miały być sprawą zaledwie drugorzędną. Ale jak się okazuje, to była tylko przykrywka.
O kurde.
Bo tak naprawdę eudeki powstały, żeby służyć jako katalizatory sieci chiralnej. Z tego, a nie innego powodu są zintegrowane z infrastrukturą węzłów, wszystkich, które przyłączyłeś do sieci. Zapewne umieściła je tam Amelie, kiedy prowadziła na zachód pierwszą ekspedycję, by wcielić w życie ambitny plan matki, składając ofiarę za ofiarą na ołtarzu postępu. Prezydent Strand mówiła ludziom, co chcieli słyszeć i robiła, co uważała za słuszne.
O kurde.
Wszystko, byle tylko zjednoczyć Amerykę. Ale zaczynam myśleć, że to mogło kosztować ją duszę. Sieć chiralna to nasze największe dzieło, najwspanialsze osiągnięcie i najcięższy grzech. Nie wiem, co mam o tym wszystkim myśleć. Gdybyśmy wiedzieli więcej o Klifie i eksperymentach, łatwiej byłoby wydać osąd. Będziemy w kontakcie.
Dobrze, będziemy w kontakcie.
Szerokiej drogi.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Zgodne. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Tak, użycie broni dozwolone.
Okej, niech no pierw tak prosto je śmigniemy.
Prawa już. O, to jest też most. Ale się rozpadało. Kurde, to jest w lewo. O nie. O, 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 o. Nie wiem, czy to dalej z tym moim prawa pojazdu. Uuu, dostałem się. Kurde. Jebać się. Co to jest?
O, rany. O Boże.
Mm. Super. Mm. Wow. Wow.
Mm. Uciekły. Dobra. To nie bierzemy. Oh yeah, jesteśmy tam, gdzie chcieliśmy być. Więc już prawie w domu. Okej.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Zgodnie. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Dane odkażanie kombinezonu. Dane zgodne. Witaj, sam Porter Bridges. Zalecamy wypoczynek.
Nie. Nie wypoczynek. Mm. Garaż.
Pojazd. Uwaga. Pojazd gotowy.
Jedziemy.
Zalecamy skan. Przyjemnej podróży. Użycie broni dozwolone.
Kurde mole. Ej, dupa. Po prostu dupa! Kurde, idziemy po nowe. Kto to też tak ustawił? Kto to też tak ustawił? Ja muszę tylko przez tą rzekę się dostać i powinno być git.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Kod. Wykryto broń. Odkażanie kombinezonu.
Widzisz taką rampę? Ta, oczywiście, śmigniemy na to.
Dane zgodne. Witaj, sam Porter. Zalecamy wypoczynek.
<laughs> A, wyszło jak, wyszło jak wyszło. Co garaż? Nuluj, ja chcę, żebyś stworzył. Git.
Zalecamy wypoczynek. Przyjemnej podróży. Użycie broni dozwolone.
O! Kurde, gdzie to jeszcze raz było? Tak dawno... Dawno tutaj nie jechałem.
Upa. Już tak dawno nie jechałem. Autentycznie. O, dobrze, dojechaliśmy. Ulala. Ulala. No i git. Autostrada wybudowana.
Szalony puma.
Tak to można podróżować.
Sam widzę, że zbliżasz się do Jeziornego. Bądź silny. Trzymamy kciuki za ciebie i twój bezpieczny powrót. Przy okazji poczyniłem kolejne postępy w pewnym śledztwie. Clifford Unger zgodził się oddać własne dziecko w ręce naukowców odpowiedzialnych za eksperymenty na E U D. Sęk w tym, że nie był świadomy ich prawdziwych zamiarów. To oczywiście tylko domysły, ale kiedy Cliff przejrzał ich plany, pewnie próbował odzyskać dziecko.
A gdy mu się nie udało, Eudek pozostał częścią programu. W takiej sytuacji miałby przecież pełne prawo żywić urazę do prezydent, kobiety, która do tego dopuściła. Nie sądzisz? Śmierć prezydent Strand nie sprawiła jednak, że jego nienawiść zgasła. Nie, myślę, że przekierował ją na Bridges. Na ciebie, Amelie i wszystkich blisko dyrektora. A teraz ta nienawiść napędza go do wywołania ostatniego wdarcia. Chce obrócić nasz świat w popiół. Po co Cliff miałby przetrzymywać Amelie na plaży? Pewnie wie, że jest czynnikiem zagłady. Nie ma czasu do stracenia. Musisz ocalić ją i dyrektora. Choć w dalszym ciągu nie rozumiem, jak w ogóle zdołał dostać się na jej plażę. Pewnie łączy ich coś więcej. Spróbuję odkryć co.
Dym, dym, dym. Dobra, już tutaj, tu.
Masz chwilę sam? Chodzi o dyrektora. No więc nie ma możliwości, żeby dokonał skoku na plażę Amelie, jeśli nie łączyła ich silna więź, prawda? Zbadałem to i nic nie znalazłem. Sieć powinna coś zawierać, cokolwiek, ale nie było w niej zupełnie nic. Całe jego życie sprzed pracy dla Bridges zostało wymazane. Jego nazwisko, przeszłość, wszystko. Był dosłownie nikim, co skłoniło mnie do wymyślenia innej teorii. Co jeśli to nie dyrektora i Amelie łączy więź, tylko dyrektora i Clifforda Ungera? I co jeśli to właśnie ta więź umożliwiła dyrektorowi skok na plażę Amelie? Wspólna przeszłość mogłaby wyjaśnić, dlaczego Clifford wziął na zakładnika nie tylko Amelie, ale i dyrektora. Ale nawet gdyby tak było, wciąż pozostaje pytanie. Jak oni do diabła trafili na plażę Amelie?
Sam, tu Hartman. Chciałbym, żebyś rozważył coś jeszcze. Teorię, a w zasadzie hipotezę, na temat celu Cliffa. Z pomocą sieci chiralnej nasze indywidualne plaże zaczęły się ze sobą łączyć, w wyniku czego powstał jeden wielki skraj.
O kurde. Jedno niebo.
Jeśli proces będzie postępował, to grozi nam, że wynurzeni zaleją nasz świat, prowadząc do wdarcia śmierci na niespotykaną dotąd skalę.
Tak się składa, że zjawisko to nie objęło jednak pól bitwy Clifforda Ungera i mojej plaży, które istnieją w całkowitym odosobnieniu. Nie zbiegły się ani nie zbiegają z innymi plażami. Ale co gdyby istniała plaża innej klasy, znajdująca się w wyższym wymiarze, która wprawia ten pokręcony proces w ruch? I gdyby ta plaża należała właśnie do Amelii. Może i Cliff ściągnął dyrektora, ale sądzę, że tak naprawdę chciał przejąć kontrolę nad plażą Amelii.
Hmm.
Wykorzystać jej władzę nad innymi plażami i wywołać ostatnie wdarcie. To jedyne racjonalne wyjaśnienie jego działań. I właśnie dlatego musisz go powstrzymać.
Jeśli Hartman ma rację, mamy poważne kłopoty. Wykorzystać sieć i plażę Amelie, by wywołać ostatnie wdarcie. To dlatego Hicksowi na niej zależało. Jeśli Cliff go na nią poszczuł... Tak, zgadza się. Dzięki ostatniemu wdarciu w końcu zemści się na świecie, który odebrał mu dziecko i życie. Musisz go powstrzymać. Jak najszybciej wykonaj skok na plażę Amelie. Dostań się tam i zabierz ją. To jedyna nadzieja. Jeśli nie dasz rady, będzie po nas.
Musimy ją znowu ratować. No dobra. Dojechaliśmy.
Kiedy się dowiedziałem, że będę ojcem, przeraziłem się. Wiedziałem, że tyle się zmieni. Musiałem chronić siebie i, i mamę. Za wszelką cenę. Nie mogłem pojechać na front i dać się zabić. Nie mogłem was zostawić. Nie mogłem.
Ale mój strach był niepotrzebny. Ojcostwo nie zabiera odwagi, tylko ją daje. Przepraszam, że tyle mi to zajęło. Ucz się na moich błędach. Bądź sobą. Nie bój się.
Nie bój się.
Kapitanie, proszę, niech pan to odda.
Zastrzel go! Strzelaj! Dałam ci rozkaz, strzelaj!
O kurde. O, Rycznik dwadzieścia. Doręczyciel. I to jest chyba ostateczna walka. Jego plaża. Clifford Unger. Jedenasty rozdział. Znowu pole walki.
Włączenie funkcji od Radka. No dobrze. Ale wiecie co? Ja na tym zakończę ten odcinek. Ciut krótszy, ale my się zbliżamy już ku końca. To będzie osobny odcinek. <laughs> No to na tym zakończę. Trzymajcie się i do zobaczenia.